Witam wszystkich. Moje serduszko pozdrawia wasze serduszka i chciałbym Was zaprosić na warsztaty, kurs Spotkanie Duszy, czyli połączenie swoich świadomości. W dniu
szesnastego i siedemnastego grudnia
o godzinie dziesiątej w Warszawie na ulicy Ogrodowa pięćdziesiąt osiem w centrum konferencyjnym na pierwszym piętrze. Tam, gdzie odbywają się warsztaty
Uzdrowienie ducha i ciała.
Ten kurs przez wiele, wiele lat cieszył się olbrzymim powodzeniem. Czasami było tak, że więcej było chętnych niż mogła pomieścić sala, w której odbywały się warsztaty grupowe. Dlaczego ten kurs cieszył się tak olbrzymim powodzeniem? Dlatego, że jest dla wszystkich osób początkujących, dla wszystkich osób, które chcą nauczyć się medytacji, dla wszystkich tych, którzy chcą rozwijać się duchowo, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z rozwojem duchowym. Ten kurs był kursem, który spełniał marzenia o tym, aby spotkać swoją duszę, aby połączyć się z Bogiem, z doskonałością, aby połączyć się ze swoją podświadomością i wejść w swoje wcielenia, aby połączyć się z opiekunami, z istotami od światła, aby oczyścić swoją przestrzeń. Ma wiele, wiele zalet, dlatego cieszył się tak olbrzymim powodzeniem, bo każdy mógł rozpocząć przygodę z rozwojem duchowym i wiele osób, które nigdy nie medytowało, które czasami przychodziły po prostu tak z ulicy, czyli ktoś zaprosił ich na ten kurs, nie mówiąc, co ich czeka, w czym będą uczestniczyć, i oni później przeżywali cudowne, piękne chwile, opisywali swoje medytacje, byli zdumieni, że właśnie wejście w medytację jest takie przyjemne, takie proste. Ten kurs stworzył wiele, wiele cudów, uzdrowień, oczyszczeń domów, oczyszczeń przestrzeni rodziny, oczyszczeń w świecie pracy, samospełnienia, ale też i połączenia z wieloma istotami, opiekunami, cudownymi, pięknymi istotami od światła. Wiele osób spotkało tam pierwszy raz w życiu Jezusa, spełniły się takie marzenia i mogli z nim porozmawiać, mogli się przytulić. Ten kurs składa się z kilku etapów, z trzech medytacji i każdy etap jest otwarciem się na świat ducha, otwarciem się na zrozumienie istoty stworzenia. Ale też i kasujemy programy religijne, kasujemy programy, które są w naszym umyśle, wszelkie blokady. Natomiast cudownie, pięknie się żyje wtedy, kiedy mam kontakt z własną duszą, kiedy mam kontakt z podświadomością, kiedy mogę wejść w swoje wcielenia, kiedy mogę zobaczyć wszystkie swoje blokady, strachy i lęki, ale też skorzystać z doświadczenia, jakie jest zapisane w moim życiu wiecznym oraz skorzystać z tego, co mam w umyśle i wreszcie zapanować nad myślami, zapanować nad moim kochanym umysłem.
I zapraszam wszystkich tych, którzy chcieliby rozpocząć swoją przygodę z rozwojem duchowym, ale też i wszystkich tych, którzy rozwijają się duchowo, którzy chcieliby właśnie skorzystać z połączenia własnych świadomości. Kurs jest bardzo obfity w wiele rzeczy, dlatego cieszy się tak olbrzymim powodzeniem i teraz każdy z Was może spełnić swoje marzenie, czyli może nauczyć się medytacji, może skorzystać z kursów warsztatów. Wszystko po to, aby właśnie rozwinąć się duchowo i aby przygotować nasz umysł do tego, że będziecie medytować i że on będzie łączył się ze światem ducha. Wszystko to tłumaczę w tych warsztatach, więc wystarczy otworzyć się na chęć pracy nad sobą, wystarczy otworzyć się na przyjemność przebywania ze swoim duchem, ze swoją duszą i ten kurs pozwoli Wam nie tylko zobaczyć, nie tylko przytulić się, ale też nawiązać stałe połączenie z własną duszą, rozmawiać z nią podczas wydarzeń w Waszym życiu. Zapraszam wszystkich na te warsztaty Spotkanie Duszy, połączenie świadomości. Dziękuję wszystkim, którzy byli już na spotkaniu duszy i zapraszam wszystkich chętnych do zakupu tych warsztatów.